Witam was, moi przyjaciele. Właśnie wstałem i tuptam na moje e-lekcje. Tup, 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 tup. Dobra, proszę was teraz o ciszę, bo właśnie zaczynam najbardziej wymagającą lekcję.
A few moments later.
Witam was wszyscy, moi kochani. Na początku lekcji matematyki sprawdzimy sobie obecność. Marek. Jestem. Ola. Jestem. Ania.
2 hours later.
Wacek. Jestem. Marian. Jestem. Dobrze, to na początku lekcji sprawdzimy sobie zadanie domowe. Oby tylko mnie nie zapytała. Proszę, przeczyta nam zadanie Marianek. Tylko same odpowiedzi.
No, God! No, God, please, no! No!
Już sekundka, otwieram zeszyt. Włączę tej babie od matę szumy, a tymczasem zadzwonię do Wacka, bo może on ma zadanie. Kto to kurde dzwoni podczas lekcji? Halo. Siema Wacek, dyktuj odpowiedzi do zadania. Zadanie pierwsze, A, drugie, B, trzecie, C, czwarte, A i piąte D. Dobra, dzięki Wacek. Halo Marianek, słyszysz mnie? Tak, już czytam. Zadanie pierwsze A, drugie B, trzecie C, czwarte A i piąte D. Niestety Marianek, ale całe zadanie jest źle.
Say what?
Dlatego za tydzień cała klasa napisze kartkówkę.
20 minutes later.
Dzięki za obejrzenie i tuptajcie zostawić suba.